Adam Bodnar na zlecenie Donalda Tuska od półtorej roku niszczy polskie państwo poprzez siłowe przejmowanie prokuratury, poprzez nielegalną wymianę szefów sądów, wymianę prezesów sądów wbrew ustawom, łamiąc ustawy, które obowiązują. Na ustach ma hasło przywracania praworządności, ale pytany o podstawy prawne do tego typu działań mówi, że będzie ich szukał, ale faktycznie siłowo przyjmuje instytucje. Tym samym pokazuje maksymalne lekceważenie dla porządku prawnego. Oznacza to, że prokuratura stała się przez ostatnie półtorej roku politycznym biurem porachunków Donalda Tuska, a nie prokuraturą, która ma zajmować się ściganiem najważniejszych przestępstw w naszym kraju. Przestępcy prawdziwi oddychają z ulgą, a urzędująca w budynkach Ministerstwa Sprawiedliwości pani minister Ejchart ogłasza, że będzie dla kryminalistów zwalniała, będzie kryminalistów wypuszczała z więzień, ponieważ jest ich tam za dużo. Polski wymiar sprawiedliwości za czasów Adama Bodnara stanął na głowie. Bodnarowcy w prokuraturze zajmują się ściganiem przeciwników politycznych Donalda Tuska, a bodnarowcy w sądach zajmują się tym, żeby sędziowie, którzy im się nie podobają, w ogóle nie wydawali orzeczeń, co rodzi takie sytuacje, że po wielu latach wiele procesów jest anulowanych, jest wysyłanych do pierwszej instancji, ponieważ jednemu sędziemu się drugi sędzia nie podoba. Jest to anarchia, jest to chaos, jest to deptanie polskiej konstytucji i również odebranie Polakom prawa do stabilnego systemu prawnego.